Siema, podnoszenie G S-a, część druga. Wcześniej podnosiliśmy Panamerykę, teraz tego. Tu już jest za co złapać, jest konkretnie. I zobaczmy, jak sprawują się te gmole. No widać, że motocykl na nich leży, plastikiem nie dotknął. To, co jest słabego w tym G S-ie, mimo że to Adventure, to że dali coś takiego. Plastikowa płytka, która za bardzo was tutaj przed niczym nie ochroni. No i dobra, bierzemy się za podnoszenie. W teorii to wygląda tak, że zapieramy się tutaj, łapiemy mocno, druga ręka za kierownicę i wstajemy z tym motocyklem. Odpychamy się nogami, ale ni chuja to nie idzie. <clears throat> Oj, ciężki. Ciężko tą kolubrynę dźwignąć, nie ma to tamto. Jeszcze zatankowany podkorek. Tak. Jak najwyżej środek ciężkości, czyli dupa jak najwyżej tego. No i położyłem się w tą stronę. Pyk. Nóżka stoi. Prawie się kładzie, bo jest miękko. Mam tutaj standardową tą stopkę, więc ona nie jest za e, szeroka. To tyle. Kolejne ćwiczenie to uczę się zawracać w miejscu motocyklem. No kurwa, i się położył na tej stopce. Jednak nie jest tutaj za stabilnie. Trzeba by coś podłożyć na takim piachu. Chciałem go sobie oprzeć o biodro i z gazem tak zawracać, żeby porobić tutaj takie łuki. No ale znowu będę musiał go targać do góry. Targnąłem go jeszcze do góry. Nie wiem, ile razy jeszcze będę miał siłę go podnieść, ale kurde kloc. Uff, ale patent kolejny. Centralna stopka. No na tym nie powinien się wywalić. Dobra. Także stoi. Próbujemy poćwiczyć te obroty.
O rany, mordęga. Jednak trzeba znaleźć trochę mniej kopny piach. Płytszy. Będzie chyba łatwiej. Ja jestem cały mokry. A też jakieś pierwsze obrażenia. Niestety mam problem z tym, że jak trzymam klamkę i zaczynam ją odpuszczać, to wkładam palec pod spód. A później jak ją znowu łapię, to gniotę ją sobie właśnie klamką ten palec. O rety. Długa droga przede mną. Uff. A jeszcze jedno pytanie. Wozicie ze sobą apteczkę? Ja zawsze mam. Taką małą, ale może się przydać. Nawet głupi plaster, bo to cały czas cieknie mi z tego palca. E, więc sobie to oplastruję raz, dwa i wkładam w rękawicę i jadę dalej. Po co ma mi to kapać do środka rękawicy? Później tego nie wyczyszczę. Także tak, apteczka przydaje się nawet w takich głupich sytuacjach. Oby się nie przydała w jakichś poważniejszych. Uff. Na razie.